Pojawiły się nowe zdjęcia z katalogu NASA, które zdają się przedstawiać obce urządzenie, prawdopodobnie rozbite na powierzchni Marsa. Zdjęcie zostało zrobione kilka lat temu przez należący do NASA łazik Curiosity, ale dopiero niedawno pojawiły się możliwości przeglądnięcia ich w wyższej rozdzielczości, co otworzyło drogę do uzyskania lepszego obrazu tego niezidentyfikowanego obiektu. Niektórzy eksperci uważają, że ten obiekt to U F O. Trudno mówić to o pareidolii, ponieważ widać, że jest to ewidentnie wytwór jakiejś technologii, a nie przypominający urządzenie kamień. Jeśli przyjmiemy, że jest to rzeczywiście zdjęcie z Marsa i widać tam jakąś nieznaną nam technologię, może to wskazywać na istnienie zaawansowanych cywilizacji pozaziemskich, które kiedyś mieszkały na czerwonej planecie. Według niektórych teorii obiekt ten to stworzony poza Ziemią dron, prawdopodobnie zbudowany przez rdzennych mieszkańców Marsa. Urządzenie to mogło powstać w czasach, gdy planeta ta miała jeszcze atmosferę i bardziej przypominała Ziemię. Potem jakiś kataklizm zatrzymał marsjańskie pole magnetyczne, pozbawiając tą planetę działania ochronnej magnetosfery. Według innych teorii rzekomy dron U F O jest częścią znacznie większego pozaziemskiego statku kosmicznego. Choć badacze U F O nie są zgodni na temat pochodzenia nieznanego obiektu leżącego na powierzchni Marsa, to w większości zgadzają się, że dawno temu na Marsie istniała i została zniszczona cywilizacja. Marsjanie mogli zginąć w wyniku potężnego ataku innej pozaziemskiej cywilizacji poprzez serię ataków jądrowych. Rzeczywiście powierzchnia Marsa wygląda tak, jakby została zniszczona przez globalny kataklizm nuklearny. To jego konsekwencją mogło być zatrzymanie pola magnetycznego Marsa, co pozwoliło na zdmuchnięcie gęstej atmosfery przez niczym nieskrępowany dostęp wiatru słonecznego.